Ten moment, kiedy my jeszcze nie mamy diagnozy, to jest bardzo, bardzo trudny moment dla całej rodziny. To jest moment, kiedy my się chowamy w domu, to jest moment, kiedy my nie chcemy pokazywać tego swojego dziecka. Jest ogrom przeróżnych emocji związanych z takim wręcz nawet wstydem, z lękiem, z niepokojem, czy z agresją taką wewnętrzną, jest takim ogromnym poczuciem niesprawiedliwości, więc idąc jakby tym, powiedzmy, kierunkiem myślenia, to na pewno diagnoza jest ważnym elementem dla takiego uleczenia rodziny. Oczywiście, że wejście w ścieżkę terapii, edukacji swojego dziecka ze spektrum jest kolejnym dość wyjątkowym wyzwaniem dla całej rodziny, jednak przynosi pewną ulgę, ponieważ zrzuca z rodziców takie poczucie głęboko zakorzenione, związane z jakimś takim właśnie poczuciem, nie wiem, bycia może nieudolnym rodzicem albo bycia takim rodzicem, który popełnia błędy, który nie potrafi się zająć swoim dzieckiem. Więc z perspektywy funkcjonowania rodziny każda diagnoza jest na wagę złota, bo ona pcha rodzinę dalej i z rodziców schodzi taki przeogromny ciężar właśnie związany z takim subiektywnym, niczym nie popartym albo popieranym przez środowisko zewnętrzne, takim poczuciem właśnie bycia nieudolnym rodzicem. Więc